Siema, siema, siema. Dzień czternasty z trzydziestu, wyzwanie no excuse. Najpierw pokazuję moją kruszynkę Teklunie. <laughs> Pomachaj. No ona nie chce machać, bo ma tylko trzy szłapki.
Cześć kochani.
Ale i tak rusza się dobrze.
Ja teraz miałam wejść.
Dobra, to mów, mów, mów.
<laughs> Cześć kochani, cześć kochani. E, robię dzisiaj za kamerzystę. Jestem u sąsiada.
Siema, siema, siema. E, powiem wam tak, e, Marzena już skończyła, ale wymyśliła sobie za jej fajny sposób, żeby ciągle z nami być. Wszędzie wkręca się na kamerzystę. <laughs>
Si! Dokładnie tak jest.
No i tym sposobem postanowiłem ją dzisiaj właśnie em, nie wykorzystać, ale pożyczyć się na chwilkę, zaprosić na kawkę, na ciasteczko. O, pochwalę się tutaj, żoncia robiła e, pyszną roladę e, jabłkową.
Proszę bardzo.
Tu moja kawa specially.
Zobaczcie.
E, także jakby co, zapraszam kiedyś na kawę.
Widzicie to, widzicie to. Ja mam tą zdrowszą wersję, wersję, jakby nie było. Zaraz ściągnę przepis e, na moje potrzeby, więc zaraz spróbujemy.
E, dodam jeszcze, że zdrowsze nie znaczy lepsze, bo ta kawa się nawet nie chciała spienić. <laughs> Ale okej, okej, liczą się, ja wiem, walory i takie tam.
Zdrowsze, zdrowsze i lepsze.
E, Przedstawię jeszcze moją kumpelę Nikolę, siema piąteczka. Cyk, o, także my się też dogadujemy gdzieś tam na rodzynki. E, tutaj zdrowy bananek i to jest, wydaje mi się, granat. E, bo na kawę jeszcze za wcześnie dla tej pani. A cappuccino może zrobić, nie lubisz? Może później powiedziała. <laughs> E, no także e, przywitaliśmy was, myślę, bardzo energicznie. Kaweczka przed pracą, trochę słodkiego. No i później niestety dziesięć godzin, ale już żyję niedzielą e, i spotkaniem z Konradem. Myślę, że się będzie wiele działo, nawet e, kawkę wam zaprezentuję, nie będę taki, tylko nie wiem, czy masz zaparzysz taki specjalny jak ja, ale najwyżej wezmę co mnie. E, no i spoko, to kończę dzisiaj. Pozdrawiam i miłego dzionka życzę, na razie.
Cześć! <laughs> Dołączam się do, do pożegnań i już się nie mogę doczekać naszego spotkanka.
No właśnie.